Witam serdecznie w kolejnej części serii Jak grać. Tym razem na tapetę wylądował M41 Bulldog. Jeden z nowych scoutów wprowadzonych całkiem niedawno. Większość osób uważa, że te light tanki nowo wprowadzone są lekko too op, że są zbyt wypasione jak na tą grę. No, filmik zobaczycie, sami osądzicie. Mapka Stalingrad. Jak widać, 48% szans na zwycięstwo. No, czym jako tako ogarnięty najważniejszy jest top, tak naprawdę powiedziawszy. No, ale zresztą zobaczcie. No, tak na początku malutki raszyk, zobaczyć, czy ta strona w ogóle będzie zajęta. No, mapa typowo miejska, więc ciężko tu się cokolwiek spotuje. Zresztą nie wiem, czy w ogóle tutaj można coś więcej wyspotować, chyba że się, nie wiem, przytuli do czołgu przeciwnika, jak inni go okładają. <clears throat> Wtedy może coś by ze spota wpadło. W każdym razie, jak widzicie, na razie się kręcę, w końcu LT tutaj za dużo sam nie zrobi. Poczekałem, aż moi mnie podgonią. Postanowiłem trzymać się bardziej z tyłu, no jakby na to nie patrzeć. Sam tutaj wielkie G mogę zrobić. W każdym razie ideą wszystkich miejskich map jest właśnie czajenie się za winkla, heavy, stawianie sobie skrapa, kątowania i takich innych pierdół. No, mówi się, że miejskie miasta są właśnie głównie i wyłącznie dla heavy tanków. W każdym razie jest jeszcze opcja taka, że medy, czy tam właśnie czołgi lekkie służą do objeżdżania. I tu jest właśnie taka dosyć ciekawa akcja, a nawet kilka. Zresztą zobaczycie, jak to wychodzi w praktyce. Na razie spota nie dostałem żadnego. Szukam miejsca gdzieś, gdzie można by się wyskoczyć. Tutaj patrzyłem na tego Carnarvona, czy jest gdzieś tam przejazd. Niestety musiałbym całkowicie naokoło jechać, żeby go dobić, więc postanowiłem sobie odpuścić. Na razie czekam, aż zostanie wyświecona większą część czołgów. Dobrze jest wiedzieć, nim się ruszy za budynków, gdzie kto stoi. No i tu już zauważyłem okazję, dałem się wyspotować w końcu, jak Tiger obrócony bokiem. Auto AN, pierwsza pestka, druga pestka, zaczął się obracać do mnie, więc trzeba było go objechać delikatnie. Kolejna pestka i od tyłu biedak wie o tym, że się już do mnie nie obróci i bezkarnie można strzelać. Skończony.
Masakryczną przewagą Bulldoga jest magazynek 10-pociskowy, co pozwala naprawdę na wiele, wiele, wiele pojazdów można wykończyć. To nie jest, tak jak poprzednio pokazywałem, T-71, którym można wyskoczyć tylko i wyłącznie jak przeciwnik jest na ogryzku, bo w trakcie strzelania skończą ci się pociski. Tutaj można spokojnie, jeżeli widzicie samotnego TDK, można spokojnie wyjechać, zajechać od tyłu czy od boku i gościa zjechać. Tutaj zostałem wyspotowany przez obiekta 704. Wiedziałem, że nie mam szans. No gościu może ładną peskę sprzedać, wolałem nie ryzykować, wolałem się ulotnić. Jak widzicie, zygzakiem, zygzakiem między budynkami, aż zniknę mu z pola widzenia. I powtarzam manewr. Czołg jest w miarę szybki, w miarę zwrotny. Widzimy tutaj obiekt 704 ładnie stoi. Już widać tą przestrzeń pomiędzy budynkami, którędy można objechać. Postanowiłem i tak zrobić mały detour. Elegancko, żeby wyjechać tylko i wyłącznie na tył obiekta. Bidaczysko za bardzo nie może się do mnie obrócić przodem, bo by się odwrócił tyłem do moich czołgów. I na tył wyjechanie. Pierwszy pocisk zdingowany, drugi pięknie wszedł. No, popełniłem mały błąd, troszkę za blisko niego pojechałem. Tutaj próbuję się obrócić. No, minusem light tanka i przewagą meda nad tym jest to, że za bardzo nie można sobą blokować takiego pojazdu. Jak widać, on się tak czy siak obraca, mimo że ja byłem na jego drodze. W każdym razie, raz, że parę pestek weszło w niego, dwa chłopaki wykończyli. Przy odrobinie szczęścia coś ze spota wpadnie, jak mówiłem, ja byłem najbliżej. Teoretycznie ze spota to ja powinienem mieć damage. Zobaczymy. Oczywiście przeładunek, zmiana pozycji. Tak samo jak w poprzednim filmiku pokazywałem przy T71. W trakcie zmiany pozycji dobrze jest przeładować i mieć pełen magazynek, jak się wyjeżdża. Jadę szukać kolejnych ofiar pojedynczych czołgów. Martwiła mnie ta 112, która gdzieś tu była, jak widzicie na minimapie. O, przypadkiem wyspotowałem LTB, on mnie też trzeba skończyć, bo chłopina pewnie by uciekał. Pierwszy strzał on spudłował, ja trafiłem, drugi ja spudłowałem. Wykorzystuję szybkostrzelność. Zajeżdżam od boku. Chłopina za złota rozwalił mi magazyn amunicyjny. No, bez magazynu 61 sekund reloadu, więc trzeba było go naprawić. Jedziemy dalej. Mamy na środku Centuriona 112, jak widać wyświetliła się koło naszego kapa plus T54 i SU 122. Niewyświetlony jest jeszcze IS-6, który oryginalnie był tutaj. O, właśnie się pojawił IS-6, więc mam aktualną pozycję przeciwnika na minimapie.
co pozwala nam skutecznie zaplanować ewentualną dróżkę. IS-6 od tyłu, wyjechanie z celownikiem, przymierzenie na tył. Pierwszy strzał, drugi strzał. O, zaczyna się obracać. Niestety celowałem w gąskę, nie trafiłem. Czwarty strzał już z przebiciem w tył. Kolejny przeładunek 30 sekund, jest to mniej więcej czas potrzebny do jechania do kapa drogą, którą planowałem objechać, czyli całym tyłem. Mam minutę czasu. Nawet jeżeli nikt nie zdekapuje, to i tak bym zdążył dojechać. Tam małe przepychanki z moim teamem. Tiger 2 i 8 próbują się wbić. Dostałem spota, to już nieistotne, jest tak mała ilość, oni się nie mogą obrócić. T-112 na gąsce, pierwszy strzał z podpałką, pięknie się spalił. No, T-95 nasz mocuje się z Su-122 i z T-54, postanowiłem mu pomóc. Próbowałem gąskę ściągnąć, niestety bezskutecznie, dopiero teraz T-54 spudłował. Stoi na gąsce, ej, zniosło niestety pocisk. Kolejny wszedł, jeszcze dwie pestki, T-54 wykończony, Su wykończone i tym samym bitwa wygrana. No i omówienie wyników. Jak widać na załączonym obrazku wpadł as pancerny. Troszkę mnie to zdziwiło, bo Bulldog jest takim pojazdem dosyć łatwym do ogarnięcia i nawet ludzie, którzy nie mieli wspólnego nic ze scoutami, całkiem dobrze grają tym pojazdem, więc as pancerny, no to jest lekka niespodzianka dla mnie. Fajna celność, 97%. Miło takie coś zobaczyć. No jak widać, 4 pojazdy zniszczone, wpadło 56 tysięcy kredytek, 4800 expa i to jest razy 2, tak, był bonus razy 2. Raport szczegółowy drużyny, jak widać, <laughs> o dziwo jestem na topie pod względem damage. 3885 zadanych obrażeń, jak na lighta jest całkiem sporo. No i to generalnie jest główny wyznacznik, biorąc pod uwagę, że no mimo wszystko te nowe light tanki są lekko przesadzone. Ładnie, 1600 expa podstawowego, rzadko kiedy takie coś się zdarza. No i wyniki szczegółowe, no 34 strzałów oddanych, 33 trafionych, 29 z penetracją. O, zadane obrażenia. Oberwało mi się raz. Przeciwnicy uszkodzeni, zniszczeni 6, 4 zniszczonych. <laughs> Obrażenia ze spota całe 139. No cóż. No i dystans przebyty 4,6 km. No około 4 km powinno być lekko na każdym skaucie. Dobra, to tyle w tej odcinku. Do zobaczenia, właściwie do usłyszenia następnym razem. Cześć.